Mauser 1898 rok.
Dalek drogą przez świat, gdzieś pod sosnami, pod sosnami, pod sosnami świat.
Tutaj pani wizyteczki. Przed nami otwarcie, potem zapraszam do ogniska, do chłopaków z grupy Jedność, z którymi będzie można porozmawiać, będzie można wypić ciepłą herbatę z ogniska. Zapraszam tutaj do naszego punktu sprzedaży naszych patriotycznych, fajnych gadżetów. I oczywiście zapraszamy Państwa do wejścia na wieżę. Tam na górze różne niespodzianki Państwa spotkają, ale to dowiecie się po drodze wchodząc na górę.
Ile było schodów? Nie wiem, dużo.
Jesteśmy.
Proszę sobie poczekać z boku.
Od połowy już jest lepiej, więc... Jak się Państwu wchodziło?
Od połowy mamy jasno.
Pod górkę, nie? Cały zbiornik, tak jak z zewnątrz widzimy, on się rozchodzi na boki i to jest jeszcze 2 metry w prawo i 2 metry w lewą stronę. Także ten zbiornik się rozchodzi tak. Wszyscy myśleli, że zbiornik jest jakiś prosty, owalny, a on nie, on rozchodzi się na ścianę i dopiero rozchodzi się na boki. W czasie, kiedy był użytkowany, to było 200 ton wody. Także jak wieża została oddana w 907 roku do użytku, gdy została napompowana cały zbiornik, na cały dzień do Jarocina wystarczało wody. Na dzień dzisiejszy przypuszczamy, że jakby w rury wleciało, to tak byśmy wody nie mieli, nie? Dla odważnych taka no, ekstremalna droga, ale łatwiejsza, to jest tutaj za Państwem. Są takie małe schody, jest ciasno, nie ukrywam i też jest pionowo w górę, ale jest tam możliwość wyjść jeden za drugim, plus później się rozchodzimy, wiadomo, my pójdziemy, któryś z nas idzie pierwszy, pilotujemy Państwa, idzie kilka osób, rozchodzimy się na prawo, lewo, możemy wtedy wyjrzeć z kaferka, który znajduje się jedyny na dachu i będziemy widzieć ulicę Świętego Ducha w stronę Żerkowa, Tarce, stadion, aquapark, jak i też centrum Jarocina, ratusz i wszystkie kościoły. Widzimy na 300 metry wyżej, nie?
I jeszcze do góry?
Znaczy, no bo jak staniemy tutaj, to możemy stanąć. Jesteśmy no, głową 2 metry wyżej, nie?
I tu jest jakieś okienko tam, tak?
Znaczy to był kiedyś wywietrznik, nie? Ponieważ no, jak woda była, nawet widać dotąd, woda zawsze była pompowana 20 cm przed końcem.
No.
I tak.
A to już zrobiliście w dół, tak?
I no woda musiała parować, nie? Więc tam były takie żaluzje pozakładane, a my je pozdejmowaliśmy, teraz zabezpieczyliśmy przed gołębiami i będziemy tam montować takie z szyby po prostu świetliki, żeby było można ewentualnie tam też normalnie wejść, no i żeby też oszczędzić, bo teraz zrobi się woda też przez te okienka wynosi, nie?
Unikamy.
Tu jest jak zrobił.